Startu. Cześć, siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale serii yy, Wiejskie Przygody sezon drugi, odcinek dwudziesty pierwszy. Jak widzicie, w dzisiejszym odcinku rozwozimy obornik M T Z-em. No, ciutko się trochę pomęczyłem, ale to, to jest mniejszość. Pomęczyłem się nią i teraz zostało mi, jak widzicie, tyle. Wziąłem tura od M T Z i chyciłem się za rozrzucanie obornika M T Z-em, żeby mi szybciej szło, a ja sobie tylko muszę lekko ściszyć grę. Opa, żeby mnie było lepiej spać. I co, wy zostawiacie łapeczkę w górę wraz z subskrypcją, komentarz. Wpadajcie do chłopaków, czyli do Thompsona, do Krystka, do Furriego, do Wasyla. I co, na mojego, na naszego Discorda, na TikToka mojego i co? I do chłopaków na drugie kanały, a my rozwalamy obornik. Trochę go jest do rozwalenia, ale to nic. I co? Wielkie nowe nabytki, jako wielkie jak wielkie. Trochę nowych nabytków przyszło na gospodarkę, jak i nowych zwierząt, bo kupiłem krowy i bycki, ale rozliczymy się za chwilę. Sprzedałem baloty, te sto pięćdziesiąt, co były kiedyś zrobione, te większe, i te baloty sprzedałem, pieniądze przyszły. Już wam mówię, ile za baloty... Kurde, nie, nie zapisałem se. No, powiem wam, mam siedemdziesiąt jeden tysięcy. I ile za baloty teraz dostałem, to nie pamiętam, bo sobie szczerze nie zapisałem tego. Myślałem, że będę pamiętał. Ale czekajcie, będę miał chyba zapisane to w y, kalkulatorze. Czekajcie, sprawdzę se. Yy, to. Opa, mam. dwadzieścia sześć tysięcy dostałem za kiszonkę. dwadzieścia sześć tysięcy plus jeszcze plus dwa tysiące sześćset dokładnie, czekajcie, już wam mówię, plus, yy, plus cztery tysiące sześćset, czyli dwadzieścia sześć plus cztery tysiące sześćset i tyle zarobiłem, bo te cztery tysiące sześćset to jest za stare maszyny. Łe, w drzewo, że zadupcu. To jest za stare maszyny, czyli za stare, czyli za te dwa kultywatory, co miałem. Stare, je postanowiłem, że sprzedałem i przyszło coś innego na ich miejsce. Gdzie to, to jest tu to. Łe. Jak nie będzie dobrze rozwalone widzowie, to nic. To się poprawi nawozem sztucznym, ale tego to tyle zarobiłem, a wydać, zaraz wam opowiem, ile muszę wydać. Opa. Wydać muszę pięć tysięcy trzysta, osiem tysięcy, dwa osiemset i trzydzieści tysięcy. To trochę wydamy, powiem wam szczerze, zostanie nam, co jak liczyłem, to zostanie nam około dwudziestu pięciu tysięcy tylko. Ale to jak rozwalimy obornik, pojadę na gospę, to wszystko poopłacamy, co mamy. Mm, też trochę zarobiłem, bo to dwadzieścia sześć tysięcy i tu cztery tysiące sześćset. To jednak coś nie mówiąc, to jest jakiś pieniążek. Eee, ale co, w dzisiejszym odcinku będziemy orać nowym nabytkiem. To pole na pewno trzeba zaorać i to obok. Opa, ale to tego młodego dzisiaj nie ma. Dzwoniłem tam do niego, czy przyjdzie. To ode mnie tele-, telefon nie odbierał. Nie wiem, co to się z nim stanęło, że zastrajkował aż tak. I co? My rozwalamy. Wypadajcie w prawy górny róg do karty na poprzedni odcinek. Sorry za krótką przerwę na kanale, ale mm, YouTube coś długo, długo wrzuca odcinki i tego. Yy, I nie miałem czasu tego wrzucić. Bo mi pokazywało poprzedni odcinek trzy godziny wrzucania na YouTubie. Ja mam światłowód, wszystko to odcinki mi się wrzucały zawsze po godzinie, nawet krócej. A tutaj fik długo i długo i długo i tego. I trochę potrwało to wrzucanie. No tak, rozwozimy to. Obornika powinno mi starczyć. Rozrzutnika dopniemy na gospie, a sąsiadowi go później zawiozę. Jakby miał kiedyś czas, albo sam przyjedzie po niego. Opa, trochę też um, M T Z ma co robić z tym. trzydziestka L ratowała się przy tym, a M T Z wypalił nawet, nawet. Ale to rozrzutnik, który mówiąc, taki fajny, bo fajny, ale szerokość małą ma. Temu jest, tu jest jedyny minus tego rozrzutnika. Ale tak to fajny rozrzutnik, nie powiem, że nie. Opa, naraz to wezmę. I polecimy do góry z powrotem na gospę. Roz-, już zrobiły się lekkie zmiany. Bo te belki co wtedy... Te belki co ten kierowca kiedyś rozwalił, to żem wziął chwytak widłami, to nie chwytaka już nie chciało mi się brać. Mówię wam, wziąłem widły, widły ponabijałem, to zaklejałem je od razu. To wziąłem i poustawiałem. Pionowo ustawiałem tak wy-, wysoko nawet. Jestem zdziwiony, że aż tak wysoko dosięgłem M T Z-em, ale to mniejszość. Jak chodzi o to. My lecimy na gospę. Około opór zap-, zapniemy. Opa. M T Z zapyrka.
Opa, lecimy. Drzwi sobie zamknę. Dach otwarty, to niech będzie. I co, i lecimy. Obornik poszedł cały, jak widzicie. Nie ma tu nic już. To mi poszedł caluteńki, jaki był. Tu się nie pytajcie, co się podziało, bo lekko się pokopa- zakopałem. I kolejny takich narobiłem głupich. Ale to nic. trzydziestka, sześćdziesiątka jest na gospie z dwoma przyczepami. Schowane, jako przyczepy są odpięte. Przyczepy są odpięte, a siuntka dana z boku. Ale to zaraz zobaczcie, jak dojedziemy na gospę. Jak widzę, mamy już siedem minut odcinka, to trochę nam to rozrzucenie zajęło. Obornik się później weźmie i wywali cały na łąkę. Lub na gospę, na pole obok. Też nie głupi pomysł, mówiąc szczerze. Na to pole obok dać ten obornik. To się go tam wyrzuci. To co zostało i może coś się znajdzie. U tych bycków jeszcze tam. A pojedziesz, dawaj, dawaj. No to bo tu robota cię goni. To pokażę wam na szybkości te maszyny i polecimy orać. Ale nie wiem, czy orać, czy nie lepiej kultywatorować to. Wiem, w dzisiejszym odcinku będziemy kultywatorem robić nowym, a w kolejnym odcinku będzie orka. E, teraz zakultywatorujemy pole, co robiliśmy w dzisiejszym odcinku, a jutro będziemy orać pole, w to, co robiliśmy w poprzednim odcinku. Żeby nie było, żeby coś tam się podziało na tym drugim polu też. To tam weźmiemy kultywator, to skultywatorujemy, fajnie. Kultywator dwa przecinek sześć metra. I jeszcze mam tak jakby kultywator podsiewnik trzymetrowy. Ale tylko zobaczycie, jak będziemy siać. Jest jako do spięcia zestaw, tylko muszę tam cofnąć lekko i jest gites. Bramy pozamykane, żeby tego do obory można było wjeżdżać wygodniej. Opsa. Opsa, wjechaliśmy. Jak widzicie, siuntka stoi. Trzeba cofnąć. Nie, koło domu. O, tu jak widzicie, kultywator stoi. Wszystko takie, to co kupiłem, to od handlarza jakiegoś. Tak wszędzie rdza, wszystko takie poniszczone to całkiem jest. Że aż lekko brzydkie. My się cofniemy i pojedziemy od tyłu.
Opsa. Teraz widz do przodu. Obelki już widzicie. Tak są ładnie poukładane. Trzy piętra. I już widzicie maszyny też. Opa, pyk. Rozrzutnikiem tu staniemy z boczku. No tej łąki zaraz nie będzie. Tu gospa by się przydała większa. I pól się przydałoby więcej. Opa, pyk. To M T Z nic a taki pług. dwa, cztery, pięć, tak, dobrze, czy dwa, cztery, pięć skrzydłowy Fortschritta do M T Z. Taki agrolift do M T Z, do M T Z. I tu mamy do trzydziestki do M T Z, jako do M T Z jest cały zestaw, a do trzydziestki jest samo to lub samo to. I taki kultywatorek trzymetrowy. Przyczepy zaplandeczone, żeby deszczu. I co, dwadzieścia cielaczków i dziesięć krówek. Opa, i dziesięć krówek. I teraz będziemy za to płacić. Nieszczęsne. Mogliby nam dawać za to pieniądze, że nowe nabytki kupuję. E, przekaż pieniądze. Pyk. Pierwsze pięć trzysta. Przekaż. Teraz osiem. Przekaż. Dwa osiemset. Przekaż. I najgorsze za bydło. Przekaż. trzydzieści tysięcy. Zostało nam dwadzieścia pięć. Opa, i widzowie, co? E, ja już jestem po tym cięciu. E, i jak widzicie, jedziemy M T Z-em. Mamy zapięty z tyłu agregat. Ten jakby taki agregat, kultywator, jak zwał, tak zwał. Mm, I co? E, my tu robimy po tym oborniku. Trzeba przygotować tu ziemię. Tu będziemy orać w kolejnych, kolejnym odcinku i zapewne będziemy jeszcze musieli zasiać zboże. Ale to zanim to zasiejemy, przygotujemy te pola, to jeszcze trochę minie zapewne. Ale na pewno wiem, że obok pójdzie rzepak, tu pójdzie żyto na zielonkę. Tak, żyto na zielonkę. A koło gospy pójdzie bodajże... Co by... No, pszenżyto. Albo żyto. Żyto albo pszenżyto pójdzie koło gospy. Opsa, kiery. Tylko opuszczamy. Agregat tak ustawiłem, żeby nie robił za płytko, ani nie za głęboko, ale tak, żeby fajnie se szedł. M T Z ma fajnie, nie ma za ciężko, nie ma za lekko. Opa, drzwi sobie otworzymy i wysiądziemy. Opa. I co widzowie, tak piękny zestawik. Opa, staniemy se tu.
Opa, focio strzelimy. Pyk. Piękne zdjęcie zrobione. I co? Mm, pyk. Pyk. I co? I robimy robotkę. Tak dziesięć minut chcę na pewno zrobić z tego, tej roboty. Zobaczymy, jak dziesięć minut to będzie całe pole, to całe pole. A jak będzie więcej niż dziesięć minut, to zobaczy się, jak to pójdzie. Ale mam taki plan, bo mamy jedenaście minut tamtego odcinka. Robimy takie dwudziestominutowe odcinki, widzowie, żeby wam się podobało. Żebyście mieli fajnie do oglądania. Opa. Jadymy. M T Z fajnie ma, bo tu dwa sześć metra to nie ma ani za ciężko, ani tego. Tylko idzie tak jak ma iść. Jadę, nie wiem, sam nawet jedna godzina, ale chyba koło dychy. To na tym biegu to tak średnio widać na tych zegarach, ile się jedzie. Opa. Dwójkę na wstecznym wbijamy. I opa, pyk. Opuszczamy. I ciśniemy z tą robotą. Żyto na zielonkę temu tu idzie, bo później damy tu kukurydzę po prostu i będzie akcja kiszonka pierwsza. Na tej serii ogarnie, po sąsiadach podzwonimy, sieczkarnista przyjedzie i tu będzie akcja kiszonka. Trochę daleko powiedziałbym, że to pole, no ale to tyle to nic. W zimę zapłaci się kolejne zapłaty za dzierżawy. A mam na trzy sezony, na trzy lub cztery sezony mam wzięte temu. Teraz płacimy w czerwcu, to teraz w grudniu i czerwiec, grudzień, czerwiec, grudzień, czerwiec, grudzień, tak około szesnaście tysięcy będziemy płacić. I co? Mm. Opa. Szybę otworzymy, niech nie będzie nam tego. Koguty się świecą, świecą się. I co? Robota robotą. A wy napiszcie widzowie, co wam tam, co wam u was słychać. Czy tam żniwa już jakieś macie, pszenicy lub z czegoś. Bo jak widzieliście ostatnio na odcinku, były u mnie żniwa rzepaku. Tak w tym filmie jakby z Reala, to rzepak kosiliśmy. My już rzepakiem skończone mamy, jęczmień skończone, rzepak skończone, teraz tylko czekać na pogodę i można pszenicę kosić, pszenżyto, później kukurydza. Ale to zanim to będzie, to jeszcze trochę minie. Śmiałbym się, jakby wrzesień będzie do szkoły, a tu żniwa nadal. Ale to by, to by było zbyt smutne. Tu trzeba iść do szkoły, a tu żniwa są.
Pamiętam, jak kukurydzę kiedyś robiliśmy w zeszłym roku na kiszonkę. Tak, tak mi było, w szkole siedzę, a tu nie na kiszonkę, kukurydzy, na ziarno. Ja się siedzę w szkole, uczę się. No, uczyłem się jak uczyłem, bo to były luzy mówiąc. Tam wtedy, nie pamiętam, co to, to było chyba między świętami, to takie były luzy bardziej w szkołach, to siedziałem, nudziliśmy się, patrzcie się tam za oknem kukurydzę koszą na ziarno. Ja. Nie wiem, jak tam mówiłem kiedyś u Thompsona na live'ach, że live'a chcę zapuścić, ale to jak z tymi live'ami wyjdzie, to nie wiem, widzowie. Ale Thompson sam się mnie dzisiaj pytał, kiedy tego live'a robię. Ja sam szczerze mówię, mówiąc, to sam nawet nie wiem, kiedy go odpalę. Bo ani czasu nie mam, mówiąc zbyt, ani weny na tego live'a, temu nie wiem. Nie wiem, nie wiem jak to zrobić z tymi live'ami. Weekend się zobaczy, no może jak będzie, nie będzie tego słońca, będzie prędzej lada, lało, to może się odpali jakiegoś live'a w sobotę albo w piątek. Jutro piątek. Jutro jest nowy miesiąc już, bo dzisiaj trzydziesty pierwszy. Jak ten czas leci szybko. A, wy te, ten film widzicie jutro. Dzisiaj mi pierwszego sierpnia. Połowa wakacji za nami. Opa, bez tego tura ten Z fajnie wygląda, mówiąc. Tak. Kolej, na pewno kolejnych ciągników, jakbym kupował kolejnego, na pewno nie będzie w nim tura. Bo mam już, mówiąc, opaczanego, ale to pierwsze bym chyba kupił ciągnik, kombajn, ciągnik i dopiero przebudowę gospy zrobił. Albo pierwszy ciągnik, przebudowa gospy i kombajn. Bo nie wiem, co z tym Claysonem zrobić, czy go trzymać. Że widzicie, rzepak sieje, a rzepak teraz nie mogę zbierać, bo jak go zebrać, jak tego, jak, jak to się nazywa, jak go tu zebrać, jak nie mamy zbyt sieczkarni, bo tak, i on nie jest aż ten Clayson tak dokładny, bo to większość są gubi, to więcej bym poplonu z tego rzepaku zrobił niż tego. Temu tak szczerze nie widzę tego kombajnu z dłużej u mnie. Kukurydzę ziarno też nie wykoszę, bo tu kukurydzę będę siał, to mówiąc, trochę pół pola bym chciał na kiszonkę, na pryzmę, a pół pola na ziarno bym chciał zrobić. Temu szczerze to nie wiem, jak to wyjdzie z tym ziarnem.
Ale to mówiąc szczerze, zobaczy się jak będą pieniądze, bo pieniędzy na razie jest te dwadzieścia pięć tysięcy, za mleko trochę dostaniemy na pewno, za kiszonkę, bo to jeszcze będą musiały być sianokosy. A ja już sianokosy wam na razie nie będę nagrywał, póki nie wiem, nie wiem co by musiał się stać, żebym wam teraz nagrał sianokosy. Jedynie może jakieś zwożenie, jakąś przyczepę może ogarnę lub coś, jakieś zwożenie belek. To jedynie to bym mógł wam nagrać i nie wiem. Układanie belek też bym mógł wam dać, bo to mam plandekę tam rzuconą taką jakby z autoloadem. No, żeby nam widzowie mi tu serwera nie bugowało, ani belki nie latały wszędzie. To mam tą plandekę tam rzuconą, no nie wiem. Maszyn na razie więcej nie kupuję. Wystarczy mi to, co mam. Jedynie może jakbym pomyślał w jakiś rozsiewacz większy i tyle. Opryskiwacz jest spoko jeszcze nawet. To prędzej bym musiał wziąć, kupić jakiś rozsiewacz i tyle. Powiedziałby ktoś teraz, postaw wiatkę z tyłu na maszynę lub coś. Nie, nie postawiłem. Teraz ja wolałem mieć chyba je pod chmurką jak na razie i poczekać co dopiero na przebudowę. Bo już mam jakiś tam plan. Na przebudowę muszę dać, mówiąc, prawie tyle co za nowy ciągnik. Ten co niejako nową nówką nie jest, ale za ten ciągnik co chciałbym kupić, to szczerze tak licząc, to za ciągnik musiałbym dać około stówki, a za przebudowę musiałbym dać około stu pięćdziesięciu tysięcy, stu, stu, stu pięćdziesięciu. Powiem szczerze, nie wiem jak to wyjdzie, to tak mówię, tu sto pięćdziesiąt, tu sto, tu kombajn z pięćdziesiąt całe, jakbym chciał kupić jakiegoś starszego Fortschritta, Bizona lub nie wiem co to tam jeszcze są te stare kombajny. Do tego to już trzysta, trzysta, tak dobrze mówię? sto, dwie, trzysta tysięcy potrzebowałbym. Te trzysta tysięcy to miałbym dorobił się. I teraz sami widzieliście, siedemdziesiąt jeden tysięcy było i fix znikło. Kupiłem krowy, byczki tutaj, tu maszyny, trzy, trzy maszyny pług, kultywator, dwa kultywatory to już uciekło. Pieniędzy sporo, piętnaście tysięcy. A maszyny też nie są nówki, to tam boję się, że kiedyś coś pójdzie w tych maszynach, talerz się urwie albo coś odpukać. Ale oby się tylko nic takiego nie stało, bo mówiąc tak jak robimy teraz i tego, to w każdej chwili coś się może stanąć, odlecieć coś może i być kaput.
I tydzień przestojów. Opa. I lecimy. I co? Mamy dziesiątą minutę odcinka, to ja widzowie wam będę dziękował za oglądanie. Widzimy się widzowie w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.